Mili Państwo, dziś święto Sił Zbrojnych Gwinei Równikowej. No cóż, nasza granica z Gwineą Równikową jest granicą pokoju i przyjaźni. Dobrze, że chociaż ta jedna. Prasa poznańska. Zerkamy w przeszłość, rok 1966. W Poznaniu, w pobliżu Okrąglaka, uruchomiono pierwszy w mieście rożen, przy którym można było posilić się smażoną kiełbasą. Miejskie przedsiębiorstwo taksówkowe dorobiło się 15 nowych ultranowoczesnych taksówek, siedzenia z dermy, a kierowcę od pasażera oddzielała szyba z plexiglasu. Prasa odnotowała też prężną działalność Towarzystwa Przyjaźni Polsko-Afrykańskiej. Poza tym na dzisiaj mamy też rozmaitości, na przykład przysłowia ludowe, tym razem amerykańskie. Otóż przysłowie ludowe z okolic Hollywood głosi: kiedy ci mówią, proszę do nas nie dzwonić, my pana zawiadomimy, już jesteś zawiadomiony. Przysłowie ludowe z Dzikiego Zachodu. Bóg zróżnicował ludzi. Samuel Colt uczynił ich równymi. Przysłowie ludowe z Dolnego Manhattanu. Barman to ktoś, kto rozumie człowieka lepiej niż własna żona. I przysłowie ludowe z okolic Białego Domu. Dyplomata to ktoś taki, kto mówi ci spadaj w taki sposób, że ty już cieszysz się na czekającą cię podróż. Z cyklu Savoir Vivre na co dzień. Na jednym z poradnikowych portali padło pytanie, czy jak szef wręcza wymówienie z pracy, to może siedzieć za biurkiem, czy raczej powinien wstać? Odpowiedź. Jeżeli jest to zwolnienie grupowe, to szef może siedzieć. Złota myśl na dziś. Nie ma głupich i mądrych, są tylko jedni i drudzy. Historia dziś spółeczki muzycznej, bowiem to 3 sierpnia 1996 roku piosenka pod tytułem Makarena dociera na szczyt amerykańskich list przebojów. Wcześniej Makarena tułała się po lokalnych stacjach radiowych jako taka sobie hispanojęzyczna rumba, ale kiedy dwaj sprytni producenci z Florydy zmiksowali ją po nowemu, dodali rytmu, dodali efektów, zawładnęła Makarena parkietami najpierw w Stanach Zjednoczonych, a potem na całym świecie. Owa Makarena z piosenki to miała być piękna dziewczyna, zresztą Makarena to tutaj wariant imienia Magdalena, o której śpiewano: Makarena, przydaj radości własnemu ciału, Makarena, twoje ciało służy do dawania radości i tak w kółko, w kółko. Cóż, wypadało wierzyć. I od tamtych czasów nie jeden młody człowiek na widok pięknej tancerki z klubu miałby ochotę powiedzieć: o, Makarena, co niejednokrotnie pod adresem licznych pięknych tancerek klubowych śpiewał również Wiesław Kot.